Yo, hejcie, siemanko, widzę do was w kolejnym odcinku na moim kanale, jest oczywiście mocny. A jeszcze przed obejrzeniem tego materiału chciałem was przeprosić za to, że taki film jest w ogóle nagrywany, ale chcę wam po prostu o nim powiedzieć. Yy, dokładnie o Koksiku, on teraz zmienił nick, zaraz wam powiem, jaki dokładnie ma teraz. Yy, I przedstawię wam kilka rzeczy, żebyście się nie nabierali na to, co on pisze w komentarzach. Niestety jestem trochę smutny, że muszę nagrywać odcinek dramowy, ale on mnie za bardzo wyzywa. Sprawa w ogóle zaszła za daleko, więc jak już mówiłem, więc muszę to nagrać. Jeszcze możecie zostawić łapę w górę, żeby ten film dotarł do większego grona osób, żeby ludzie po prostu wiedzieli, jaki on jest. No i bez przedłużania lecimy do pierwszego dowodu. Może zacznijmy od tego, jak sobie napisałem komentarz u Kamosia i właśnie Kenzie, czyli ten pan zaczął mnie po prostu wyzywać. Nazwał mnie Atencjuszem i napisał: a idź Atencjuszu, a nie Kamusa, pyglądasz. A teraz może przejdźmy do tego, jak po prostu kradnie y, montaże różnych osób z zagranicy i wrzuca to na swój kanał, mówiąc, że to podobno on gra. Przedstawię wam sytuację. Obejrzyjmy jego kawałek filmu, gdzie sami widzicie, jak gra, gra bardzo dobrze. I może zacznijmy od tego, że raczej wiadomo jest to, że z taką jakością na filmie i takimi ścinami raczej by nie grał tak dobrze. A teraz wam przedstawię dowód, skąd wiem, że to na pewno nie gra on. Wystarczy wejść w jego film, tylko Szare Bronie Challenge, gdzie już nie ma użytego żadnego montażu, w ogóle się nie odzywa, to już są dowody, na które widać, że to nie on gra i zobaczcie sobie na to, jak on się po prostu rusza. I porównajcie sobie to, jak on gra i tamto z wcześniejszego. No widać, że po prostu kradnie z internetu e, różne montaże, wrzuca na, na swój kanał, to mówiąc, że to podobno on, ta, on tak e, robi. No i jeszcze chciałem powiedzieć, że nagrywam tą dramę dlatego, że za bardzo mnie wyzywał, innych wyzywał, moich widzów wyzywał e, i po prostu dlatego to nagrywam. No i sami widzicie, jak on się rusza, wyzywał mnie od bambików, a sami widzicie, jak po prostu gra. Przejdźmy może teraz do tego, i co nagrywa, yy, co pisze u ludzi w komentarzach, żeby podpromować swój film. Jak możecie zaobserwować, tutaj film ma ponad dwa tysiące dwieście wyświetleń i dokładnie ma dwieście sześćdziesiąt osiem dislike'ów i tylko dwadzieścia jeden łapek w górę. Dlaczego? Bo po samym wejściu w komentarze można za, zaobserwować, że taki Ladan napisał po prostu żałosne typie, wklejasz linki do tego ścierwa, nie potrafisz nic osiągnąć jako YouTube, YouTuber, reklamując się normalnie po prostu przykre. Przykre. Komentarz ma ponad dwadzieścia sześć lajków, schodząc po prostu w komentarze widzicie sami, co tutaj, co, co ludzie tutaj piszą. I przejdźmy może do tego, jak na przykład tutaj na filmie ma tysiąc wyświetleń, sposobem właśnie takim, że jak widzicie tutaj kom, wpisze u różnych osób w komentarzach coś typu właśnie, co tutaj widzicie w tym komentarzu, czyli to fajnie, że nabijasz wyświetlenia nabierając jakieś dzieci, że niby wersow No i tam właśnie taki komentarz pisze i dokleja do tego link do swojego kanału. I jeszcze potem pisze S. Już tutaj przejdę komentarze, bo tutaj e, widzicie, co po prostu ludzie u niego piszą. Jeszcze zatoczę sprawę o tym, jak y, jeszcze dwa dni temu nas przepraszał, a teraz już znowu nas wyzywa. Po tych komentarzach możecie tutaj zobaczyć, na przykład nie please, już nie będę, przysięgam. Yy, ponieważ Zawiykos go troszkę jakby tak postraszył, powiedział mu, że będzie miał po czterdzieści dislike'ów pod filmikami, yy, no i już po prostu zaczął przepraszać. Nie wspomnę o tym, jak tutaj piszę, yy, jak piszę komentarze u ludzi, typu, że oddaję, yy, że jeżeli z-, ludzie zasubskrybują jego kanał, to o godzinie zero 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 z jego maszynki subów yy, po prostu dostanie, dostaną pięćset subów, czego nic nie dostajecie, co można zaobserwować po kilku komentarzach, z czego i tak większość tych komentarzów najprawdopodobniej usuwa. Yy, tutaj dojdźmy do tego, yy, jak, yy, mnie, jak napisał mi, że ma na mnie dowody, yy, a usunął ten komentarz, ale mam chyba screena, zaraz spróbuję znaleźć. A nie, jest. Jutro daję na ciebie film, mam dowody. Jeżeli ja napisałem mu, że czekam na dowody, to już mi nie odpisał nic, napisał mi, że mnie blokuje, więc po prostu nie miał dowodów, próbował mnie nastraszyć. Dochodząc do sedna materiału, chciałem jeszcze powiedzieć wam, że nagrywam to na szybko, ponieważ nie mam za bardzo czasu na nagranie, dlatego przedstawiam to z YouTube'a, nie przedstawiam screenów, dlatego że yy, po prostu tam yy, nie zapisałem i się chyba nie mogę ich znaleźć, ale jak znajdę i będziecie chcieli, to nagram ten film jeszcze raz i nagram go dużo lepiej. Yy, no to jeszcze dodam tylko tyle, że musiałem to nagrać, dlatego już nie mogłem patrzeć, jak mnie wyzywa, wyzywa moich widzów, yy, wyzywa moich kolegów, jak yy, ludzie mi czasem nawet piszą, że mój kolega, dlatego że jeszcze niedawno często widzę, yy, bywał u mnie na live'ach, zostają skamowani przez właśnie tą osobę. I jeszcze chciałbym y, powiedzieć o ostatniej rzeczy. Y, mianowicie chcę jeszcze powiedzieć o skamie na konkurs na tysiąc fałdolców z tego powodu, że tutaj w komentarzach, jak sobie przejdziecie, nie ma osoby nawet y, komentarza, y, znaczy jest komentarz osoby, która y, wygrała konkurs, lecz po samym, y, po samym kanale można zaobserwować, że ta osoba nawet nie subskrybuje jego kanału i po prostu według mnie to jest jedno wielkie multikonto. Yy, mówiąc jeszcze o tym, że na filmie z wynikami konkursu nie ma wyników, tylko wziął na ekran sobie zwycięzcę konkursu, no i tyle. I jak widzicie, no po prostu według mnie to jest wielki scam. Jeżeli to nie jest scam, wyślij mi na P W dowód i ja cię jeszcze zostawiam z dwoma, mm, dwoma rzeczami, które możesz zrobić. Yy, Jeden, przeprosić na filmie wszystkie osoby, y, w tym mnie i innych, to czy mnie nie musisz, ale najlepiej inne osoby, które wyzywałeś, y, moich widzów, lub drugie, y, po prostu usunąć kanał, zacząć nowy kanał, żeby nikt nie wiedział, że ty właśnie jesteś tym Kenzim. Y, No i to na tyle z tego odcinka. Y, Przepraszam, że ten odcinek tak dziwnie nagrywam, ale nagrywam go na szybko. Jeżeli chcecie, mogę to nagrać jeszcze raz z większy, większą ilością dowodów i po prostu ze wszystkim. Ja już się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.